Witam, Arkadiusz Marcjanek, techManiaK.pl. Kiano Core 10.1 Dual 3G jest bardzo atrakcyjny wizualnie. Projektanci postarali się, aby tablet mógł konkurować ze sprzętem high-endowym nie tylko specyfikacją. Smukła konstrukcja jest utrzymana w srebrnej kolorystyce kontrastującej z brązem okowy spinającej całe urządzenie. Wspomniana okowa została pokryta specjalnym antypoślizgowym tworzywem, tworząc swoiste uchwyty. Eleganckie matowe i półmatowe wykończenia podkreślają charakter urządzenia. W parze z atrakcyjną stroną wizualną idzie wysoka jakość wykonania. Poszczególne elementy zostały dobrze spasowane, tylny panel to szczotkowane aluminium, front zaś przykrywa szklana tafla. Część portów została ukryta pod specjalną zaślepką chroniącą je przed wilgocią. Ekran tabletu został zaprojektowany w technologii IPS. Siła podświetlenia plasuje się na średnim poziomie. Warto zwrócić uwagę, że panel dotykowy obsługuje do 10 punktów nacisku, co umożliwia szybkie pisanie na cyfrowej klawiaturze. Jedną z głównych zalet tabletu jest wbudowany modem 3G. Pracuje on bez zarzutu, a antena poprawnie wykrywa okoliczne sieci. Co więcej, modem współpracuje z siecią Aero 2, co pozwoli uzyskać darmowy dostęp do internetu. Urządzenie zostało uzbrojone w mocną konfigurację podzespołów. Dwurdzeniowy procesor oraz czterordzeniowy układ graficzny rzucają wyzwanie słynnej trzeciej generacji Tegry w zakresie wydajności. Sprzęt obsłuży zarówno zaawansowane graficznie gry, jak i całą gamę standardów multimedialnych. Pojemna bateria pozwoli zaś na blisko 6-godzinne ciągłe odtwarzanie filmów w jakości HD. Na koniec warto wspomnieć, że tablet można kupić za mniej niż 1000 zł. Dlatego też otrzymuje od nas specjalne wyróżnienie.